Dzięki Bogu to ty, tylko ty możesz mi pomóc. Ta moja świątynia jest ciągle zalewana podczas ulewnych deszczy. Budynek składa się z oddzielnych pierścieni umieszczanych na kolumnach. Proszę, błagam, przenieś te pierścienie na plażę, by odbudować świątynię na najdalszej kolumnie, gdzie będzie bezpieczna. Jednak świątynia musi zostać przeniesiona prawidłowo. Architekt pozostawił objaśnienia na tym znaku. Aj! Moja sztuczna noga! Dzięki ci, o Najświętszy, więcej mnie nie zaleje. W zamian uaktywnię specjalne właściwości świątyni. Każda żywa istota, która przyjdzie do świątyni, zostanie uleczona.